Dobry widzowie, witamy na moich trzech kanałach. W dzisiejszym odcinku chciałem was o coś zapytać. Zrobiliście takie coś, że na przykład uciekliście, nic nie mówiąc rodzicom? No to wam pokażę, jak to się robi. Najpierw ucieknijmy za bramę. <laughs> Szybko, póki mama nie widzi. Szybko. Szybko, widzowie. Szybko. Póki mama nie widzi. No i jesteśmy za bramą. <laughs> Teraz możemy sobie pójść dokąd popadnie. A wiecie, widzowie, ile razy zrobiłem takich zakazanych rzeczy? Miliony! Wiecie, ile mami, mama mi już kar robiła? No to się zaraz przekonacie. Milionów tysięcy czterysta! Prawda, że dużo kar mi mama już za to uciekanie czy tam lub łażenie na dach mi zrobiła. A, zapomniałem, jaka jest waza druga. Waza druga to jest wejść na, na dach, nic nie mówiąc rodzicom. Mam tutaj taki domek i ja dużo razy już wszedłem, nic nie mówiąc rodzicom na ten dach. Wiecie, że tata, nie mama, tylko tata już mi zrobił, tata już mi zrobił jedną karę, że wlazłem na ten dach. Była wtedy okropna śnieżyca, ale to już było w tamtym roku. Dobra, byliśmy na dachu, pewnie widzieliście to, co jest za mną, prawda? No i jeszcze oczywiście jest teraz straszna chmura u mnie, ale co mnie tam obchodzi? No trochę ręce mi marzną. A chcecie poznać wazę trzecią? Waza trzecia to ruszać rzeczy, rzeczy mojego dziadka bez pytania. Dziadek, gdyby to wiedział, to by się na mnie złościł, ale co tam, nie zauważy. Dobra, co my tu mamy? O Jezu, widzowie! Tyle skarbów tutaj jest, że nie widzicie. Same po moim, po moim dziadku, ale nawet tu ciepło jest. Nawet już ręce mi się ogrzały. Dobra, wejdźmy. Jezu, ale tutaj jest, ale to jest fajnie. No. Prze- a, wie, a wiecie, jaka jest waza czwarta? Zaraz się przekonacie. Waza czwarta to można sobie pogrzebać w śmieciach. W ogóle o tutaj, tutaj już nie ma na razie żadnych śmieci. Dobra.
Może tutaj będą jakieś. Tutaj trochę jest błota. Mama widocznie mi nie pozwala grzebać w śmieciach. Ale my sobie trochę pogrzebiemy. I znajdziemy tam może jakieś... Jakieś tam jakieś, no wiecie, skarby. No dobra, widzowie. Troszkę zrobiliśmy sobie zakazanych rzeczy. Pogrzebaliśmy tam trochę w śmieciach, weszliśmy na dach bez pozwolenia. No i uciekliśmy za bramę bez pytania. Wiecie, widzowie, no to było zakazane, ale fajne. Ja już muszę kończyć. Trzymajcie się, pa!